Co do strony prawnej tego nie umiem się wypowiedzieć, ale jak do tej pory nie wygląda na to, żeby to wszystko było bezprawne. To, co najwyżej jest nieetyczne, co oczywiście jest szalenie ważne, dlatego że PiS bardzo te kwestie etyczne podnosi, bardzo odnosi się do tam polskiego kapitału, który tu powinien się rozwijać, do biednych, którym trzeba pomagać. No, muszę powiedzieć, że ja nikomu nie zazdroszczę zarobków, dochodów, samochodów. Uważam, że to nie jest, to jest niskie uczucie. No ale jednak mimo wszystko, kiedy patrzymy na, nazwijmy to delikatnie, sytuację materialną pana Biereckiego, to człowiek sobie tak zadaje pytanie, czy to nie kłóci się trochę z taką etyką polityczną. No, dochody roczne, powiedzmy sobie, rzędu gdzieś tam 6 milionów złotych, zasoby kilkunastomilionowe i tak dalej. I to wszystko na tych skokach, na różnych tam spółkach, spółeczkach, radach i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to nie buduje takiego pozytywnego obrazu. Same te pieniądze, które zostały wyprowadzone, to jest bodajże 70 parę milionów złotych w tej chwili, one oczywiście nie uratowałyby żadnego skoku, bo jeżeli na skok Wołomin wyłożono ponad 2 miliardy, no to wiadomo, że to nie w tym rzecz.
Tak, bo tam jest kwestia 4 miliardów, tak, tam w sumie 4 miliardy są.
Natomiast no niestety opinia, którą pan Bierecki wokół siebie tworzył i którą wokół niego tworzono, że to jest, prawda, genialny bankowiec i bardzo pożyteczny i tak dalej, no w tej chwili no wali się w gruzy, no po prostu okazało się, że skoki nie są takim, znaczy są na pewno dobrym wehikułem do zarabiania pieniędzy przez niektórych, natomiast nie są bezpiecznym miejscem do oszczędności.
Nieoficjalnie w różnych mediach wskazywano także pana Biereckiego jako w ogóle następcę prezesa Kaczyńskiego. Także to musiała być jakaś bardzo prominentna i mająca wpływ jednak na bieżącą działalność PiSu. Także myślę, że to zawieszenie, no to tam musiało być ostre przekroczenie norm etycznych, skoro jednak zdecydowano się, żeby tutaj zawiesić.
O tej polskości skoków ja zawsze się